Siema, nagrywam, siema, siema, nagrywam sobie jeszcze odcineczek nad ranem przed snem. Jestem tak zmęczony, że nie wiem, jak to pójdzie. Gramy z trudnym rywalem, bo Spezią, ale mam ochotę nagrać. Więc zobaczymy, zobaczymy. Allegri 6-9 już ładnie, Kanania też wychodzi. Tu trzeba pozmieniać naszych kontuzjowanych chłopaków. I tak. Skalia wiecznie niezadowolony. Nie gra. Nie gra. Chyba dosłownie wyjdziemy tak. Jeden z najmocniejszych składów, jaki może być. Będę potrzebował go, bo ja już słabo, słabo kontaktuję. On może mi się uda coś ugrać.
Za chwilę będzie się działo.
Lauritsen pokazywany, no strzeli dwie brameczki przy meczu, to jest prawda. Ciekawe, czy jest tam ten pies polski, bo to był chyba ten zespół, nie? Nie mówię Żurkowskim. Nie, to mi się pojebały mi się zespoły, ale mają mocny skład, mocny skład. Skład pod Serie A już podchodzący.
Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na
Może to błąd, że gram, bo mamy pasę zwycięstw i szkoda będzie ją przerwać.
najbliższe półtorej godziny.
A nie czuję się w pełni sił, no ale zobaczymy. Miałem ochotę grać, trzeba grać.
I Jacek Laskowski. Dzisiaj zapraszamy na odsłonę włoskiej Serie B.
Walczymy.
Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
No i zaczyna się bardzo ciężko, brawo Young.
Dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Tight. I Williamson, przepłacony zdaniem Bartka. Tak został skomentowany, a teraz podaje fenomenalnie do Lauritsena, ten wystawia do Pecorino i mamy 1-0.
No to teraz ten mecz nabierze na rumieńców.
Szybka brameczka. Williamson tu zrobił robotę. Lauritsen dobrze poczekał na kolegę.
Golkiper niewiele tutaj
I na pustaczka. Pecorino, brawo, 1-0.
nowa akcja ofensywna. No to mamy 1-0.
Jak też komentarz w tym odcinku będzie bardziej ubogi, no to sorry, ale mówię, bo ładnie.
Bez faulu, piłka odzyskana.
Chyba Scalia. Pecorino. Pecorino, Lauritsen. Oj, tam byłby tak spalony.
Bez wątpienia było przewinienie. Będzie.
Dostaliśmy jakiś wolny, nie wiem czemu, jakaś kurwa tęcza jest, nie wiem, o chuj chodzi. Prawonożnym bym uderzył, no mimo wszystko, no to chyba jednak tight, tight. Jakieś tęczy, białe paski, nie wiem, o co chodzi, a tight uderza.
Uwaga, bomba z daleka!
I Kofler, power shotcik, ależ gol!
Błyskawicznie! Kolejny
Power shotcik siedzi wreszcie. Andreas Kofler. Puh. 112 na godzinę przy słupeczku. Piękna bramka. Siedzi. Tylko że teraz nie wyjebało mi nagrywania, bo kiedyś strzeliłem power shota i wyjebało. I po inny bieg historii się, znaczy nagrywania kompa mi wtedy wyjebało. I wtedy był inny bieg historii, ale...
W tych rozgrywkach bardzo zacięta. Różnice w czołówce są minimalne i zapowiada się zażarta walka o końcówkę.
Oj, będzie musiał ratować chyba Bieszczad? Nie, Skalia na posterunku. Ładnie wychodzimy, ładnie wychodzimy. Pecorino, oj, stracił teraz Pecorino. W dosyć groźnym miejscu. A tu dribler, a Skalia dzisiaj jest skałą. I błąd tutaj chyba Tajta. I Young, ależ nasza, stworzyliśmy naprawdę monolit z tyłu. Lauritsen. Williamson, ale piłeczka piękna, a Liger sobie skleił to. Tight. Pecorino. I Tight. Ajajaj. No i kontuzja. Naciągnął sobie mięsień przy tym strzale. A to jest nasz... Trzeba będzie ze szkółki chłopów brać, nie? Na boisko, bo... No się rozbiega to Tight. Serio mam nadzieję taką. Brawo Liger. A Liger razy 2 ekstra.
Zagrożenie, dobry odbiór.
Skalia dłuższa piłka, ale świetna. I teraz Liger podłącza. Tight mimo kontuzji dał radę zagrać. Liger dośrodkuje na Pecorino.
Zagrożenie zażegnane przez linię obrony.
Dobrze Kananio. Pięknie Tight. Jeszcze raz na Pecorino wrzutka. Kofler walczy, nie odpuszczamy, cały czas ciśniemy. I finezja teraz Williamsona,
I dobrze teraz bramkarz, pewnie.
który jeszcze z kornera się pokusi na wrzutkę. Yang Shenglong, oj, oj, oj! Taki lekki strzał, ale gdzieś tam poprzeczka. Rikoszet jeszcze chyba spalił, co? Nie! Nie pali Lauritsen, mamy 3-0.
Pomimo kapitalnej pierwszej
Ja byłem pewien, że jestem spalonym. A tu trzecia brameczka. Brawo, brawo, brawo.
A teraz możemy ponownie
Pecorino strzał, rykoszet, świetnie broni bramkarz. A Lauritsen dobija.
gol, ale bramkarz interweniował, choć
Ale czekajcie, ja bym pewien, że jest w ogóle zajebisty. Tu myślałem, że za mocno wrzuciłem, bo było na maksa paskiem. Poszło dobrze, oj, kotek mi miał oczy. Tutaj Young. Taki niby lekki strzał, ale bardzo nieprzyjemny z kocem. Znowu tę tęczę widzę. Tu wybicie i tutaj powalczył Skalia, który rozgrywa się fenomenalne spotkanie. I mówię, uderzę sobie z pierwszej. Tutaj, a nie było rykoszetu, to tak po prostu tak ładnie, fajnie sobie uderzył Pecorino. Ale tak czy siak nie o to chodzi. Mi chodzi o to, że... Powiedzmy, że to jest moment strzału, tak.
No nie pali, nie pali Lauritsen. No idealnie to się złożyło. Tu broni bramkarz. Lauritsen dopada. I dokłada trzecią bramkę. Jedziemy z nimi.
Ale trzeba powiedzieć, że zachował zimną krew w tej sytuacji.
Do spodu z nimi jedziemy. Piękna sprawa. 35 minuta, a my już mamy...
Tu przywilej korzyści.
Nie chcę mieć pewne zwycięstwo, bo nie takie rzeczy futbol widział, ale no dominacja, dominacja, piękny, piękny wynik. A z tyłu na razie chłopaki naprawdę, tak jak w ostatnich meczach, grają pięknie. No i Skalia, znowuż inna interwencja, wybicie teraz Pieszczada, wygrywa, wszystko gra, wszystko gra. Lauritsen, nawet mamy trochę szczęście, że takie przechodzą jak teraz. Kananio, w pojedynku Kananio.
Williamson.
Williamson. Williamson, piękne kółeczko, technik, to jest nasz. I dostaje piłkę zwrotną po ziemi, wrzuci, ale za lekko.
Ósemka, bramkarz bez trudów.
Nie pamiętam jak są, no to było podwójnym kwadratem, a teraz trzeba chyba trzymać jakiś taki, żeby była taka płaska, ale mocna, trzeba jakieś trzymać, coś, ja nie pamiętam
Próba utrzymania się przy piłce.
sterowania do końca.
Jeszcze gry przed nami.
Alajger. Willumson! Znowuż tutaj testuje Westervelde, ale słaby strzał. No ale piękny wynik. Jak tam w ogóle Tide? Zobaczymy. Rozbiegane. Klasa.
Już po zmianie stron i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Klas sobie Tajdzik rozbiegał. Ryzykujemy. Może niepotrzebnie. Jakiś znowu Polak Wiśniewski.
Nikt go nie naciskał.
Uff, Alajger już tutaj poczuł luz. A Tide traci. Kurto, pięknie. Kurwa, jak my dzisiaj gramy z tyłu. I Kananio, ależ piłka. Pecorino! Uff.
Dokładnie wyczuwa intencje.
Blisko, blisko. Dobre dośrodkowanie. Ajajaj.
Nic
Oj, teraz ważny moment, żeby to nie przeszło. Kurto, klasa. No, Lauritzena piła wygrana. Ależ dzisiaj gramy w piłkę. Pecorino Romano i Alajger. 4.
Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się, poprawki już nie.
Ale mecz. Alajger z debiutancką bramką.
Sytuacji.
Ponownie oglądamy teraz
Myślę, że można dać zagrać Merkajowi przy takim wyniku.
bramkarza. Tym razem chyba nie będą mieli zastrzeżeń do jego postawy. Doskonale się zachował za pierwszym razem. Dobrze wybronił.
Coś poza tym? Tak, można dać odpocząć na przykład Koflerowi. Hassler niech sobie grywa. Tak samo za Younga niech sobie wejdzie. Nie wiem. No i młody. Kiedy jak nie teraz przy takim wyniku? Kolejna szansa dla niego.
Strzał to było już za dużo.
Sięgałem Skali ani Kurto, bo grają dzisiaj za dobre zawody, plus są bardziej wkurzeni, więc niech sobie grają. Jank jest ukontentowany. A bo ja dzisiaj bardziej się wyróżniali nawet niż Jank. Zobaczymy, czy młody nawet w takim meczu, gdzie wszystko wychodzi, coś spierdoli, nie?
Udało mu się ograć obronę.
Kurwa.
Bardzo dobrze teraz, pewne wejście.
Brawo, Tajsik. Jedziemy. Williamson, teraz musisz poczekać na kolegów.
Zostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Oddaję piłkę do Tajta. Tajt. Oj, mu odskoczyło. Teraz bardzo słabo to wyglądało pod względem technicznym. Ameryka ostro, niespożyte siły.
Esposito.
Samo zresztą Tight. Teraz ci panowie w pressingu. I Merkaj dostaje nagrodę za ciężką pracę, jaką jest piłka, ale nie dał rady w driblingu 1 na 1.
Teraz ich kolej.
Jeszcze siedzimy, jeszcze siedzimy, a Liger wysoko.
Christoph.
Pecorino również wysoko. Oni się gubią, oni się gubią, ależ dzisiaj pressing, ależ dzisiaj wszystko wychodzi, ależ pracujemy.
I może teraz stracić.
I Pecorino bliski szczęścia. A Liger, ekstra klas. Williamson. Oj, tam się zawahał ktoś i teraz będzie groźnie. Giorgini, no nie dał rady. Ale Kurto jest dzisiaj bezbłędny.
Udanym wejściem skasował atak rywala.
Merkaj. I wypuszczony Alaiger.
Uwaga, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji.
I tu jest Pecorino. I Pecorino na drugą stronę. O, już to widziałem.
I teraz skuteczne wybicie piłki.
Pięknie, pięknie Scalia. Też dzisiaj, kurwa, wszyscy z tyłu naprawdę są fenomenalni. Kananio przed szansą na 5. Ależ wyjął bramkarz.
Tak się go nie
Komuś jeszcze damy zagrać? Chyba nie, już nie sobie dograją ci, co grają.
zaskoczy.
Tight z rzutu rożnego, Tight, czy będzie manitka? Bliski szczęścia, obija słupek, w ogóle dziwna parabola tego strzału.
Tylko trzeba stuprocentówka, to powinno wpaść.
Pecorino, jakoś tak... Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. To była piosenka młodych wioślarzy chyba Kazika, tak? Nie pamiętam. W każdym razie szkoda, że nie ma manity, bo powinno być Giorgini, no i tylko... Ale nic nie mówię, no przegrać główkę, jakaś zdarza się. Też go deprymuję na pewno tym gadaniem, że zawsze go wzywamy. On gra chujnie, ale może powinien być dla niego łagodniejszy. Wyskoczył wysoko Giorgini, nic z tego nie wyszło. No nie, jak to... Nie, Skali nie przeszło, bo... Oj, wyjazd. Bieszczad, bieszczad, bieszczad. O, jeszcze ręka była i tak.
Rzut wolny. Był tu zamiar nieodgwizdania Faulu i puszczenia gry na mocy korzyści, ale ostatecznie decyzja jest inna.
Gramy aferę gdzieś tam. O, ale słaba piłka.
I teraz zmiana posiadania.
Bardzo słaba od Kurto.
Elia.
O, dobrze, Alajger tutaj blokuje, blokuje. Ale no ta kontuzja Cierwo wyjdzie na to, że...
Bardzo niebezpieczne
No i chuj, nie ma czystego konta, bo się zagadałem aż...
Bramkę, proszę Państwa. To chyba miły akcent na pocieszenie dla kibiców, bo nadal wysoko przegrywają.
Szkoda, bo graliśmy zajebiście z tyłu i to czyste konto byłoby wisienką na torcie tak naprawdę, nie?
Do końca niewiele.
No tak jakaś kurwa, nie wiem.
Zostało już tylko 120 sekund.
Jeszcze taki kurwa zrobił to.
Owszem, atak na nogi to nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
Brawo pany! Zajebisty mecz na koniec.
Tym zespół naprawdę wyśmienicie.
Zajebiste. Statystycznie dominacja i to taka konkretna.
Wygrywają wysoko w pełni zasłużenie.
Lauritsen dychę zaliczył? Okej. Okay. 8-6, Tate, Liger, Williamson 8-1, a bez liczby, nie? Kofler, Scalia, no tak, Scalia klasa. Scalia klasa, nie wiem czy którymś właśnie nie dałbym man of the match na przykład obrońcy tutaj, któremuś z tych panów, bo kurwa grali mecz no niesamowity, nie? Oboje. Aż tu dyszkę dostał Lauritsen, nie? To tam pisze do nas. O! No może coś się udarzy, coś się wydarzy. O, skauty jakieś. A, patrzyłem na młodych. Co mamy 1,90 m. No to ma fajne 4 playstyle. Ale 59 overalla, ale no można go przekminić, nie? Tego bardzo bym chciał, bo ma 1,99 m, ja go zaraz podpiszę chyba. No ten to by w ogóle kurwa był jeden z lepszych składów, a jest jeden z lepszych graczy, no w sensie... No, po prostu graczem pierwszego składu mógłby być praktycznie, ma 70 prawie overalla. Podpiszę Juliana Floresa, co? 99?
Tak. Dajmy mu 700. No i klasa. Wolny zawodnik, kleszcz. Ale no, taki kurde wysokutki. Wysokuteńki taki. Może coś tam ugra, nie? Zobaczmy staty. Lauritsen 5-2, Pecorino 5-3. Fajnie chłopaki dają radę. Pecorino 7 dych. Zmieniłem mu na mobilny. Teraz najkrócej teoretycznie byłoby złodziej bramek. No i chyba by warto było, nie? Ta. No znowu kontuzja niestety 3-2 ma. Tajcik 2-1, Kofler 2-2. Świetny sezon, patrząc na to, jak nie miał liczb prawie w ogóle w poprzednim. No te podania by się przydały, żeby mu podbić takie orientacje, właśnie długie też zagranie. No to fajne robi, nie? Szybszy się coraz bardziej robi. Kontrola piłki. No a niech podbije trochę te podania, co? Przy okazji dribblingu taki zrobić trochę techniczniejszy. Cierwa kontuzja, Wilson słabe liczby, ale no nie zajebiście gra, mimo tak słabych liczb, nie? Gra naprawdę kozacko. Kania miał dobry sezon, ale Eiger też świetny. No ja mu też tu ćwiczę podania stricte. I tu by można zrobić, żeby się cofał bardziej do defensywy, nie? I miał wysoką plus jeszcze te wrzutki, nie? Niech zostanie jeszcze. Kasper Bieszczad plus 1. Young również plus 1. On jest cały czas na rozgrywającym obrońcy. No i podanie już sobie zrobił porządne, bo też żeby sobie grywał czasem SPD, nie? Podanie, kontrolę piłki sobie zrobił świetną. Trzeba mu teraz bardziej takie zrobić, na przykład to, żeby był jeszcze szybszy, nie? I silniejszy. Szybkie te główki na przykład. To bym chyba chciał. Reakcję jeszcze. Masiello 8 spotkań, Cisco 2 asysty, też kontuzja, Scalia dyszkę. Hassler z asystą, Peter z asystą. Jest i ten Flores, no ciekawe, czy będą z niego ludzie, nie? Nie będą, bo on już ma ściany w wielu miejscach. No to dużo z nim nie zrobimy, no. Dużo z nim nie zrobimy.
Mhm. Dobra, zaraz kończę odcinek. Tu Flores się wpierdala, tak? To jest ten chłop? No tak. Dobra, sorry za taką żmudną, cichą i przyciąganą końcówkę, ale no ja trochę się usypiam. Elo, elo, fajny mecz był. Elo!